Witajcie ponownie Above Snakes. I słuchajcie, stawiamy sobie Corpse Creek, najpierw bar. I obok baru cyk więzienie zrobimy od razu. Super. Napijemy się, najemy. Eee, wróć, wróć. Strzał dorobimy przecież. Jak mogłam zapomnieć o strzałach? No i już się trochę wysypało strzał. Musimy trochę ich tu schować. E, przenieść grupę. No, jeszcze tu leży jedno. Dobra, mamy to. Weźmiemy sobie jeszcze wodę. I lecimy do Corpse Creek. Ignorujemy panów. Chodź, psinek, ignorujemy ich. A oto i Corpse Creek. O, woda.
Hmm.
Witamy w kuźni Corpse Creek. Jestem Jeb i prowadzę tutejszą kuźnię, w której wytwarzam wszelkiego rodzaju bronie, ale strzelby to moja specjalność. Jeśli chcesz skorzystać z tamtejszego warsztatu rusznikarza, zapraszam. Może nawet spróbujesz z wypolerowanym Winchesterem.
Co sądzisz o innych osobach w mieście? Hmm, właściwie jest tylko kilka bliskich mi osób w mieście. Była Mary z hotelu, panie, błogosław jej serce. Kupiec w mieście to mój przyje- przyjaciel, a Bert jest w porządku. Bardziej zależy mi na ludziach spoza miasta. Mówiąc o tym, spotkałaś Starka? Wykonuje jakieś prace w lasach. Rzeczywiście go spotkałam. Ma się bardzo dobrze. Tak dobrze to słyszeć. Dziękuję. Stark jest mi bardzo bliski. Otrzymałem paczkę od Starka z bardzo specjalnym prezentem dla mnie. On ma takie dobre serce. Chciałbym się odwdzięczyć, ale poczta ostatnio tak długo idzie. Czy mo- mogłabyś to dostarczyć dla mnie? To spora podróż, wiem, ale sprawię, że będzie to warte twojego czasu. W zamian dam ci plany budowy najlepszego karabinu na całym zachodzie. Prawdziwa specjalność Jeba. Zgódź się na dostarczenie paczki. Ok, mogę to dla ciebie zrobić. Dostarczę twoją paczkę do Starka. Fantastycznie. Masz, weź to i proszę, daj mu znać, że o nim myślę.
Hmm.
Co możesz mi powiedzieć o Corpse Creek? Cóż, Corpse Creek jest całkiem duże. Po drugiej stronie ulicy jest oczywiście bar Byrda, w którym można napić się jego słynnej whisky. Ale w tym mieście mamy też biuro szeryfa, dzielnicę kupiecką, stację kolejową i kościół z cmentarzem. Aha, i dom burmistrza. To ta wielka, brzydka rzecz. Stan miasta nie jest jednak w tej chwili zbyt dobry. Te cholerne rzeczy biegają wszędzie. Ale udaje mi się trzymać ich na dystans. Wystarczająco dużo broni dookoła, rozumiesz? To obok to hotel, prawda? Ach tak, majestatyczny hotel Corpse Creek. Już nie taki majestatyczny, co? Widział swoje lepsze dni. Od tej pamiętnej nocy w hotelu nie ma słodkiej Mary. Muszę powiedzieć, że tęsknię za nią. Była światłem tego miasta i do tego wspaniałą sąsiadką. Zawsze dbając o ten hotel i wszystkich, który, którzy się pojawili. Nawet pozwalała mi spać w pokoju od czasu do czasu, kiedy pracowała do późna. W każdym razie Mary już z nami nie ma. Mam jednak nadzieję, że jej córka dobrze się, dobrze sobie radzi w dziczy. Nie widziałem jej od czasu, gdy kilka lat temu wyprowadziła się z miasta. Mówiąc o jej córce, jesteś bardzo do niej podobna. O nie, moja mama. Mam na imię Ayana. Jestem córką Mary. To za słodko-gorzki świat. Teraz to widzę. Jak dobrze widzieć, że ciebie, że wszystko u ciebie w porządku, ale bardzo mi przykro, że powiedziałem ci o odejściu twojej matki w taki sposób. Nie wiedziałem. Proszę, wybacz mi. Przez chwilę milczy.
Jak odeszła? Naprawdę chciałabym wiedzieć. Kiedy spadły kamienie, pobiegła szukać schronienia, ale po drodze została uderzona przez jakiś fragment. Tak mi przykro, Ayano. Gdzie została pochowana? Pochowaliśmy ją na cmentarzu Corpse Creek. Co tydzień sprawdzam jej grób i składam na nim kwiaty. Tak się cieszę, że nie zamieniła się w jedną z tych rzeczy. Dziękuję, że mi powiedziałeś. Pójdę poszukać jej grobu. W każdej chwili, Ayano. Kiedy znajdziesz cmentarz, poszukaj grobu z kwiatami.
Hmm.
Eee, czy coś jeszcze? Przeglądaj towary. O, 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 o. Sztaba brązu mnie interesuje. Ile? O, trochę chłopie cię poniosło. Ty dajesz za nią pięćdziesiąt. Ja ci daję. Ty mi dasz pięćdziesiąt, a ja mam kupić za pięćset? No to jesteś, kolo, naprawdę niepoważny. Ech, masakra. Dobra, tu już nic nie sprzedamy. Ech, wyposażenia też nie ma co sprzedawać, kolego. Może z żywności byś coś chciał? Też nie. Mogę ci sprzedać patyki. Za drogo masz, koleś. Dobry konik. Czyli tu pracowała moja mama.
Hmm.
Hej, panienko, witam w moim skromnym lokalu. Nazywam się Bert, a to jest mój bar. Cieszę się, że tu zawitałaś. Wychodzenie na zewnątrz nie jest już bezpieczne, odkąd zagubione dusze zaczęły się włóczyć. Do diabła, po prostu cieszę się, że mój bar wciąż stoi.
Czy możesz mi coś powiedzieć o tym mieście? Oczywiście, że mogę. Widzisz, Corpse Creek to stare miasto. Od momentu powstania przyciągało ludzi wszelkiego rodzaju. Powiedziałbym, że przeważnie dobrych, ale też od czasu do czasu trafiło się zepsute jabłko. Każdy, kto chce napić się drinka u Byrda, jest mile widziany. Po prostu nie pozwalam na kłopoty. Czy mogę prosić o coś do picia? Na pewno możesz. Jesteś w właściwym miejscu, panienko. Chociaż ostatnie wydarzenia spowodowały pewne, no cóż, nazwijmy to problemy z zaopatrzeniem. Kiedy kamienie spadły z nieba, ziemia się zatrzęsła i wiele moich butelek spadło z półek, rozumiesz? Przy tak małej podaży i dużym popycie nie pozostaje mi nic innego, jak podnieść ceny. To niefortunne. Czy jest coś, co mogę zrobić, aby ci pomóc? To miło z twojej strony, że pytasz, panienko. Właściwie jest coś, w czym możesz mi pomóc. Muszę uzupełnić zapasy mojej słynnej whisky Palnik Byrda. Aby to zrobić, potrzebuję nowego zapasu butelek, które wypełnię dobrymi rzeczami. Domyślam się, że w każdym piecu możesz wytopić szkło, a następnie stworzyć z niego całą skrzynkę butelek. Znajdź potem kupca w magazynie, gdzieś w mieście. Pomoże ci je napełnić. Po dostarczeniu nowego asortymentu mogę w końcu ponownie obniżyć ceny. Aha, i wiesz co? Dorzucę ci nawet darmową butelkę za twój wysiłek. No dobra. Skrzynka z butelkami, handla w magazynie. No dobra. O, toj, toj. Serio? Ja szukam tonik z panaceum. Spoko, ale ja w toj toju grzebałam właśnie. Kości. Co się stało z tym koniem? Mm, to powinien być jakiś trading post. A nie można się dostać. O, a tu mamy więzienie.
Hmm.
Nie żyję, nie żyję. O nie, jestem całkiem sam. Em, cześć. O, cześć. Mm, mm, nie widziałem cię tam. Ja e, potrzebuję pomocy. Czy mogłabyś mi pomóc w kilku bardzo ważnych kwestiach prawnych?
Co się stało? Mój szef, szeryf Sharp, zaginął. Wyszedł zbadać jedną z tych rzeczy i cóż, em... Wszystko w porządku? Przykro mi. Kaszli próbuje zachować spokój. Złapali go, panienko, i zaciągnęli go na cmentarz. Ledwo udało mi się uciec. Czy twoim zadaniem jako zastępcy nie jest znalezienie go? Oczywiście, że tak. Ja, ja poszedłbym go szukać, ale, ale muszę się upewnić, że biuro szeryfa będzie otwarte dla osób będących w niebezpieczeństwie. Jak mogę ci pomóc? Nie możesz iść i go wytropić? Jak mówiłem, to bardzo ważne. Gdzie zaatakowano szeryfa? Stało się to tutaj, w mieście, w pobliżu cmentarza. Poszedłbym go uratować, ale jak powiedziałem, e, mam bardzo ważne obowiązki zastępcy do załatwienia. Dziękuję za upewnienie się, że nic mu nie jest.
Hmm.
Dlaczego zagubiona dusza jest uwięziona w klatce w wozie na zewnątrz? Och, widziałaś to? Trudno to przegapić. Od jakiegoś czasu kręcił się w pobliżu punktu handlowego Browna, ale potem zabłądził do naszego rozbitego wozu więziennego. Ktoś musiał bardzo szybko zamknąć drzwi, bo gdy wyjrzałem przez okno, było zamknięte. Nie przypomina ci to jednak kogoś? Naprawdę? Kogo ci to przypomina? Cóż, przypomina mi trochę bre- matkę braci Brown. Jak ona ma na imię? Ale to nie może być prawda. Pewnie widzę różne rzeczy. Ale tak jak mówiłem, czy mogłabyś mi pomóc w kilku bardzo ważnych kwestiach prawnych? Tak, już wzięłam to zadanie. Zdecyduj o jej losie. Matka, czy naprawdę mogła być ona? Ona jest braćmi. To nic nie ma. O, tu też jest konik. O, końskie włosie. Nowe rzeczy. O matko, przeszukaj trumnę. Kość. A co znowu w klozecie szukamy? Podkowa. Kto wrzuca do toalety podkowę? Halo. Co za ludzie, naprawdę. Nowy kawałek. A, musimy do stołu kartograficznego. Dobra. Dobra, yy, to ja poproszę żywego konika. I teraz tak, konik, wioska.
Podniesiemy panu paczuszkę. Hej, to znowu ty. Minęło trochę czasu, odkąd cię widziałem. Mam dla ciebie paczkę od Jeba, oto ona. Spójrzmy. Na jego twarzy pojawia się szeroki uśmiech. Och, to wspaniale! Mój prezent dotarł do niego i oto jego odpowiedź. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co to jest. Jestem pewien, że zaoferował ci jakąś nagrodę, ale pozwól, że ja też dam ci coś ekstra. To bardzo miłe z twojej strony. Masz, weź ten zegarek. Nadal działa, ale już go nie używam. Powodzenia w podróży. Dobra, i teraz z braćmi jeszcze trzeba pogadać. Hmm, w tą stronę. Witaj, dobrze cię znów widzieć. Jak się masz? W porządku, ale mam złe wieści. Wygląda na to, że twoja matka zmieniła się w zagubioną duszę. O nie, więc to prawda. Przez chwilę niekontrolowanie szlocha. O Boże, o Boże, dokąd zmierza ten świat? Nasza kochana stara Tara. Jak wyglądała? Było źle? Nie było tak źle, wciąż przypomina twoją matkę. No cóż, dobrze to słyszeć, ale ona się zmieniła, prawda? Nie wiem, co powinniśmy zrobić. Widziałeś ją. Czy masz jakieś rady? Nadal jest tam trochę z twojej matki. Może powinniśmy pozwolić jej żyć. Naprawdę? Myślisz, że wciąż może znaleźć radość na tym świecie? Chyba masz rację, ale to oznacza, że już nigdy tam nie wrócimy. Nie mogłem znieść jej widoku w takim stanie, w jakim ją widzieliśmy. Taka agresywna. Dziękujemy jednak za poinformowanie nas. To było bardzo miłe z twojej strony. Um, wrócić do drzewa, cmentarz. Dobra. Jejku, open, co ja tu zamykam? Teraz tak. Um, to możemy to schować. Tą linę tu zostawimy.
Po prostu kamienie. Tutaj troszkę weźmiemy, to zostawimy, to zostawimy. Dobra, tu. Możemy to zostawić. A, szkło się robi z kamieni, spoko. Eee, tylko teraz tak. Skrzynkę z butelkami wytworzyć. Sześć des-, jedne deski, sześć szkła. Deski, sześć szkła. I śpiulkamy. I słuchajcie, na dzisiaj myślę, że zakończymy. A jeszcze szybko coś zjeść. Proszę bardzo. Okej. Tutaj sobie jeszcze tylko spojrzymy. Dużo brązu, czyli dużo babeczek, czyli idziemy zbierać te, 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 no wiecie, no, no, no. To na polu, no. Zboże. Nie mogłam słówka sobie znaleźć. Dobra, zapisujemy i na dziś tyle. Cześć.